Przed Tobą pierwsza wizyta z kotem u lekarza weterynarii. Mam dla Ciebie kilka podpowiedzi. Nazywam się Marta Parzych-Paluszewska. Jestem lekarzem weterynarii. Dziś kilka słów o tym, jak uniknąć stresu podczas pierwszej wizyty. Po pierwsze, warto zadzwonić i umówić się w recepcji na konkretną godzinę, by ograniczyć stres związany z czekaniem w kolejce. Po drugie, pamiętaj, przygotuj książeczkę swojego kota, jeśli taką posiadasz. A pytania, które masz do lekarza, najlepiej spisz na kartce, bo w emocjach możesz o czymś zapomnieć. Po trzecie, przygotuj kotu odpowiedni transporter, taki, który będzie wielkością odpowiadał wielkości Twojego kota i nie będzie ograniczał jego ruchów, a kot będzie czuł się w nim bezpiecznie. Do kontenera warto zabrać ze sobą ulubiony kocyk, przesiąknięty zapachem miejsca, w którym kot czuje się bezpiecznie, a także ulubioną zabawkę. Nie zapominajmy o nagrodzie, którą damy dzielnemu pacjentowi. Proszę, Kaziu. A Kaziu nie chce. Kaziu? Kaziu, proszę. Kaziu. Kaziu śpi. W lecznicy pamiętajcie, żeby transporter przykryć kocykiem, to też zaoszczędzi kotu stresu. Umawiając wizytę, nie bójcie się wspomnieć, że wasz zwierzak potrafi być agresywny w sytuacjach stresujących. To naprawdę pomaga przeprowadzić nam badania kliniczne, a twojemu kotu zaoszczędza niepotrzebnego stresu. Kochani, zdaję sobie sprawę z tego, że to nic odkrywczego, ale często w emocjach zapominamy o podstawach, dlatego warto mieć taką checklistę. Do zobaczenia w następnym odcinku.